Hej, jesteśmy na lotnisku w Katowicach, lecimy do Larnaki na Cypr, ale nie zamierzamy siedzieć w jednym miejscu, tylko będziemy przemieszczać się po całej wyspie. Mamy ze sobą namiot, mamy ze sobą śpiwory. Daniel właśnie poszedł zrobić odprawę biletowo-bagażową, właśnie żeby nasz namiot umieścić w luku bagażowym. Za chwilę będziemy wchodzić do samolotu. Mamy tutaj misję od naszej Anastazji. Prosiła nas, żebyśmy nagrali jej wejście do samolotu, więc witaj przygodo.
Widzisz, tu jest taki pas startowy, tu są samoloty inne.
Wujek nagrywa Anastazji, jak się wchodzi do samolotu.
Do tego różowego. Patrz, Anastazja, i teraz idziesz tutaj. Widzisz, tu jest taki pas startowy, tu są samoloty inne, a my do tego różowego będziemy wchodzili. I tu masz jedne schody, a tam masz drugie schody, wiesz? No i tam po prostu wchodzisz i masz siedzenia i potem lecisz.
Witamy na Cyprze.
Siemano, idziemy szukać miejsca na obóz.
Przed chwilą wylądowaliśmy.
Gdzie będziemy próbować rozbijać naszego namiota.
Powiedzcie, oddalę się trochę, powiedzcie, czy my wyglądamy na kogoś, kto potrzebuje taksówki?
Wyglądamy na takich? No nie.
<laughs> Raczej nie. Znaleźliśmy takie miejsce otoczone murkiem. Rozkładamy namiot. Nawet jest fajny, płaski teren, ale dawno nie rozkładaliśmy tego namiotu, więc mam nadzieję, że jeszcze pamiętamy w miarę sprawnie, jak to się robi.
Pociągnij do siebie. Do siebie, do siebie. Trzeba te rzeczy przełożyć.
Generalnie jesteśmy daleko od miejscowości, nic tu nie jeździ, więc myślę, że będzie fajnie. Fajne miejsce, myślę, znaleźliśmy na namiot. Dobrze.
Możesz dmuchać, one są z boku tego.
A teraz ja?
No.
Z boku plecaka?
Z boku plecaka dużego, no.
Dobrze.
Słoneczko wstaje, jest 6:27. Tam już suszymy górę od naszego namiotu. Daniel składa materace. Tutaj spaliśmy. Właśnie taki teren otoczony całym murkiem, więc bardzo fajnie, bo osłoniło nas to od wiatru. W nocy wystraszyły nas koty. Chodziły tutaj obok naszego namiotu. Podobno to miał być flaming spot, ale widzę, że tutaj woda wyschła. Dodatkowo była informacja, że flamingi będą tylko na wiosnę, więc mamy już prawie czerwiec. Pewnie już odleciały. Jesteśmy przy meczecie, ale na nieszczęście jest jeszcze zamknięte. Otwierają dopiero o 8:30. Ale przez murek widzimy, że wygląda to tak. No dobra, to czas ruszyć na plażę. Kierunek plaża.
Kierunek plaża, idziemy zobaczyć morze.
Przywitać się z morzem idziemy. Tutaj zauważyliśmy, że też ktoś inny miał swój namiot. Złapaliśmy przed chwilą stopa i pan nam polecił tutaj taką plażę. Praktycznie nie ma tutaj osób. Bardzo fajnie. Tylko dzisiaj trochę wieje. Podjechaliśmy do miejscowości Kidi. Podwiózł nas tutaj pan autostopem i polecił nam, żebyśmy zobaczyli właśnie ten kościółek. Jest on z XVI wieku. Zobaczcie, jak on wygląda w środku. To jest prawdziwe rzemiosło. Wejdziemy do środka. Tutaj prowadzone są jakieś zajęcia. Zobaczcie na te krzesła. I ten żyrandol. No, jest piękny. Oddalę się, żebyście jeszcze zobaczyli ołtarz. Zobaczcie na to rzemiosło. Pan wiedział, co poleca.
Jeżeli zastanawiacie się, czy warto jechać do Cypru, żeby łapać autostop, to Daniel, powiedz, czy warto?
No warto, bo ten stop się sam tu łapie.
<laughs>
Teraz siedzieliśmy w kawiarni. Poszliśmy naprzeciwko tej kawiarni, był kościół jakiś stary, taki z XVI wieku chyba. Chyba XVI ten gościu gadał, nie?
Tak, z 16 mówił.
No i wyszliśmy z tego kościoła i chcieliśmy tutaj w tej miejscowości iść na taki ryneczek, bo przejeżdżaliśmy obok tego i nam się spodobał, więc idziemy tam zobaczyć, co tam jest. No i podszedł do nas taki gościu, który widział nas w tej kawiarni, który też w tej kawiarni siedział i się nas pyta, czy jedziemy do Larnaki, bo jak jedziemy do Larnaki, to on nas weźmie.
No.
Więc także tu nie trzeba nawet z tego stopa łapać, on sam się łapie, nie?
A poprzednie dwa autostopy najpierw złapaliśmy jednego pana, który nas podwiózł pod samą plażę. Jeszcze nam polecał, które plaże są fajne, które nie. A potem prosto z tej plaży przyjechaliśmy do tej miejscowości z drugim panem, który polecił nam właśnie, żebyśmy zobaczyli ten kościół i kawiarnię. Więc <laughs> dobrze nam idzie.
Wife, we live here.
Złapaliśmy następnego stopa.
We moved here in 2019.
Jedziemy do Zigi. <laughs> O! I już! Mieliśmy następnego stopa.
Już
Jechaliśmy takim fajnym autkiem. I pan tutaj nas podrzucił pod marinę.
pod samą marinę.
Powiedział, że jest bardzo fajna tutaj marina. Bye bye! I że koniecznie musimy ją zobaczyć, więc idziemy zobaczyć marinę, a potem wybierzemy się na jakiś obiad.
Warto dodać, że przejechał dwie wioski dalej, żeby nas podrzucić pod większą miejscowość niż tam, gdzie on mieszka.
Tak. Tak. Zadbał o nas, pokazał nam restauracje, które poleca.
Wziął nam klucze, żeby nam też
O, nawet wziął nasz numer telefonu, żeby polecić nam.
centrum nurkowe, z którym nurkował i które poleca po prostu, nie?
Tak.
Więc fajnie.
Bardzo miły pan. Budował szpital w Male w Afryce.
W Mali.
A aktualnie przebywa sobie tutaj na emeryturze na wyspie.
Na emeryturze.
Jesteśmy w marinie. Zacumowane tutaj mamy łódeczki. Daniel lubi bardzo takie miejsca. No a tutaj mamy morze. Piękny niebieski kolor morza.
<laughs> Fajna pogoda, co? Pan powiedział, że dzisiaj jest bardzo wietrznie.
Generalnie powiedział, że trafiliśmy na wietrzny tydzień, bo 2 dni temu powiedział, że był wiatr z prędkością 50 km na godzinę. Powiedział, że to jest tu rzadkość. No i że po prostu tak trafiliśmy.
Ale faktycznie jest wietrznie.
Faktycznie jest wietrznie, no.
No. Złapaliśmy kolejnego stopa i jesteśmy w Limassol. Odwiedzamy sobie plażę w Limassol. Jeżeli chodzi o dostęp do toalet, to jest tutaj dużo publicznych toalet, tak jak ta jedna ze mną, więc nie ma generalnie czym się martwić. Idę do Daniela.
Bardzo mili są ci ludzie. Gdybyśmy mieli kartony,
Bardzo mili, no.
ale na razie jest to w ogóle kompletnie niepotrzebne. Możemy iść tam też. Na mapie zobaczyć, czy jest tu jakiś taki główny zakręt i czy nie przejść po prostu na ten zakręt.
No, trzeba iść zobaczyć.
Tu jest taka.
To co zobaczyć? Hej, witam Was w dniu drugim. Jesteśmy w miejscowości Kolosi. Spaliśmy pod namiotem w takim gaju oliwnym. Bardzo spokojne miejsce to było, niestety nic nie nagrałam, ale może wrzucę gdzieś tutaj zdjęcie. Jesteśmy właśnie na kawce. Daniel właśnie wraca z łazienki. Był umyć zęby. Tam ładują się nasze telefony. Zaraz ruszamy w stronę supermarketu. Musimy kupić coś na oparzenia i dużo, dużo wody. I będziemy ruszać w stronę skały Afrodyty.
All my family in Paphos, they have vineyards and everything. And when my great-grandfather passed away, they just left it. And I started it again because I love this thing.
Nice.
In the nature and everything.
So you have a lot of fields?
Compared to Poland, it's very small.
<laughs> Yeah, because it's small, small, small.
Yes, because Cyprus is small. But it's okay. I make about 30 tons of grapes every year, which is not bad.
Okay. Okay.
I buy some.
There's big river here.
It's a dam, not river. Yeah.
Ah, okay.
It's owned by the English because it's the military bases of the English here.
Yeah.
So all this area is owned by the English.
Ah, okay.
It's actually United Kingdom, not Cyprus.
Kingdom, yeah.
So yeah, you can see here as well.
Yeah.
It's a nice.
Złapaliśmy genialny stop pod samą skałę Afrodyty. Tutaj jest takie właśnie przejście podziemne na tą plażę. Bardzo miły pan nas wiózł.
Bardzo miły.
Czym on się zajmował?
Aktualnie jeszcze gdzieś pracuję w jakiejś korporacji, aczkolwiek zacznę już robić, produkować swoje wino i chcę mieć swoją winiarnię.
O wow. O, i mamy skałę Afrodyty. Ale to pięknie. Ładnie, co? Bardzo. Generalnie ten pan nam powiedział, że jest taka legenda, że jak skałę Afrodytę opłynie się 3 razy wokół, to będzie się pięknym na zawsze.
Tylko kobiety.
A, tylko kobiety. <laughs> No przykro mi. Dyskryminacja. Tylko kobiety będą piękne na zawsze. Według mitologii greckiej to właśnie tutaj Afrodyta, zrodzona z piany morskiej, wyszła na brzeg. Stała się boginią miłości, kwiatów, pożądania, płodności i piękna. Opiekunka żeglarzy. Bardzo sobie podobno upodobała tą wyspę i była tutaj bardzo czczona. Bardzo fajne miejsce. Fajny klimat tutaj jest. Jest 10:30. Idziemy złapać stopa do Pafos. Mamy jakieś pół godziny drogi stąd? Samochodem.
Pół godziny, no plus minus.
Plus minus pół godzinki.
Ale mało ludzi tu jest. Są tu tylko turyści, więc zobaczymy, jak to tu pójdzie.
Więc
Yes, yes.
It was sunny,
Yes.
but a little bit cold.
Little bit cold, yeah.
But the water, it was super for me.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Tutaj lokalny pan z wioski podrzucił nas na autobus. Dobrze, bo wydostaliśmy.
Tam jest lotnisko.
Tam jest lotnisko?
Samolot właśnie startuje. To jest taka w sumie droga wylotowa z lotniska do centrum Pafos.
A, widać go.
Trzeba tu przejechać i do autostrady, i lokalną drogą, więc pewnie pójdzie nam szybciej. I ze skały Afrodyty.
Dobrze. Tutaj już jest dużo aut, bo tam byli sami turyści. Więc dobrze, że się stamtąd wydostaliśmy, a teraz już powinno pójść gładko. No i już jesteśmy w Pafos. Zabrał nas Polak, który ma tutaj wypożyczalnię samochodów na Cyprze.
No ma 14 aut.
No jakby się...
Polecamy MPPM Rental Cars.
<laughs>
Serdecznie zachęcamy, jak będziecie na Cyprze, proszę u niego wypożyczyć.
Tak, bo bardzo miły pan, sympatyczny, pomocny.
Bardzo miły pan. Spod Katowic.
Spod Katowic.
Także
Idziemy zobaczyć, po ile są bilety. Tutaj pan...
posadził nas koło grobowców.
Tak. Powiedział, że musimy koniecznie to zobaczyć, więc idziemy zobaczyć, po ile są bilety. A tam polecał nam restaurację, nazywa się Karolina. Jednak mamy szybką zmianę planów, bo pan nam tutaj powysyłał, co można robić w Pafos. Stwierdziliśmy, że mamy dużo do zrobienia, więc idziemy do...
Jest. A wolimy po prostu zwiedzić te jedno miasto.
Tak.
Prawie, no może nie całe, no bo wiadomo, żeby całe miasto zwiedzić, no to trzeba by było kilka dni tu posiedzieć. No ale
O, te najważniejsze punkty po prostu, żeby zobaczyć.
te najważniejsze punkty sobie zobaczymy na spokojnie. Odłożymy plecak, bo będzie się łatwiej, miasto się łatwiej zwiedza bez plecaka.
Tak, więc poszukaliśmy na bookingu pokoje. Idziemy odłożyć tam plecaki. Mamy 5 minut drogi stąd, więc odłożymy plecaki i przyjdziemy tu bez plecaków pozwiedzać ruiny. To jest ta restauracja, którą polecał nam pan. I mówił, że tu jest dobre jedzenie. No, generalnie pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Więc <laughs> dobrze, że zrzucimy gdzieś te plecaki, bo będziemy mieć wszystko mokre, jeżeli będziemy chodzić w takim deszczu. Zwiedzamy sobie starożytne miasto. Powiem wam, że były bardzo tanie bilety. 2,50 euro za osobę. Więc jak na taką atrakcję, to myślę, że to jest bardzo, bardzo mało.
Tak sobie tu kiedyś ludzie żyli. Przy zabytkach są właśnie takie oznakowania.
Oznakowanie.
Można sobie zeskanować.
Mamy do wyboru 5 języków: angielski, niemiecki, ruski, francuski i grecki. I można po prostu to przeczytać, a można sobie też puścić audio i macie lektora.
Pani nam opowie o zabytkach.
Przedtem wcześniej był minutowy, teraz jest.
Daniel mówi, że mogliśmy tu z tymi plecakami przyjść.
Co?
Wystarczyłoby tu śpiwór dać i byśmy spali. Tam nawet ciepło w środku jest.
Tak?
No.
No miejscowa dobra do spania, nie? Nie trzeba namiotu rozkładać.
No. Fajne domki. Wydaje nam się, że to byłaby chyba centralna część tego miasteczka. Ale to tylko nasze przypuszczenia. Dobra, jednak zmieniam zdanie. Myślę, że jednak tutaj był centralny punkt. Myliliśmy się, co Daniel?
No, nie każdy musi wszystko wiedzieć.
No ale byliśmy blisko. Otoczone takim murkiem. Musimy poszukać wejścia do środka. Dobra, znaleźliśmy wejście. Idziemy do środka. No wow.
Jak chcesz mieć takie zdjęcie jak ta pani, że z góry, to mogę ci tak zrobić.
Mhm. Daniel, do którego domku wchodzimy, żeby przeczekać ten deszcz? Który ci się podobał?
Nie wiem. Podobało mi się tam, gdzie były te filary.
<laughs> Co ty na bogato chcesz mieszkać?
Sobie. No a co? Tam gdzie wójt.
<laughs> Dobra.
Generalnie to chyba pójdziemy, mimo że pada, to chyba pójdziemy w stronę morza, bo widzieliśmy, że tam są dodatkowe wyjścia. Możecie wejść sobie od strony miasta, a
Jest deptak, który z daleka wygląda jak plaża piaszczysta,
piasek. Liczymy na to. <laughs>
natomiast jest to po prostu clickbait, ale i tak tam idziemy.
Tak, idziemy. Tam są właśnie, o przybliżę. A można sobie wyjść na plażę, więc tam wyjdziemy i zmierzymy gdzieś dalej, nie wiem jeszcze gdzie. O, a tam w oddali widać wrak statku, ale to nie jest ten Edro znany, tylko jakiś inny wrak. No i mamy wyjście na plażę. Przypominam, że ta atrakcja kosztowała jedynie 2,50 euro za osobę. Więc było warto, naprawdę było warto. Nawet jakby kosztowała więcej, to by było warto. Mamy morze. <clears throat> Pogoda, jak mówiłam, nie rozpieszcza. Idziemy w tamtym kierunku, co Daniel? Tym deptakiem.
Tak, tak.
Doczytaliśmy, że ten wrak statku, który znajduje się za nami, przewoził drewno w 1998 roku z Grecji do Syrii i osiadł tam na mieliźnie. Miał 8 członków załogi, ale nikomu nic się nie stało. Nazwy wam nie powtórzę. Musicie sobie wygooglować. Daniel ma dość. O, jak siewa. O, jakie nagranie.
Moje nogi mnie bolą fest. Ja wiem, ile my już zrobiliśmy tysięcy kroków. Ale na pewno jest to...
Zamek w Pafos. Patrzcie, jak od siebie odpoczywamy. Daniel, o, ruszył w moją stronę. On siedział tam, a ja sobie siedzę tu.
Dobra, ty się nie obijaj. Nie mów, że mnie bolą nogi. Tylko chodź, a nie. Na mnie wszystko zwala.
O. Daniel już tu żółwia widział w tej wodzie.
No bo ja tego szukam, no.
<laughs> Ale właśnie jeden pan nam mówił, że teraz jest okres wylęgania żółwi, no ale nie w takiej wodzie.
Więc jest spoko opcja, żeby na nurkowanie zobaczyć żółwie.
Tutaj mamy marinę. O, tutaj zamek. Daniela bolały nogi, ale jak zobaczył, że tam wodują łódkę, to patrzcie, jak ruszył. Z kopyta. <laughs> Nie umiem go dogonić.
O!
I tu jest ten deptak, na którym on nam gadał, że tu jest ten deptak. Widzisz to?
No. Widzę go. Zeszliśmy z tego deptaka. No i generalnie jesteśmy
A ty główny szlak to chyba idzie.
nigdzie. Myślałam, że dojdziemy tu gdzieś. A my musimy teraz znaleźć jaką drogę wyjścia.
Możemy spróbować tu przeciąć to i żeby do tego kościoła dojść.
Możemy spróbować zejść tędy i skierować się w stronę tego kościoła, bo bardzo fajnie wygląda. Aktualnie za krzakiem.
Dawaj, Malina, to się kameruje. Generalnie wszystko jest spoko, jak jest płasko, nie? A jak się pojawiają górki i level hard, to Natalia wtedy panikuje i mówi, że nie da rady. No a widać, że daje radę.
Wykasuję ten dźwięk z tego filmiku.
A widać, że daje radę bez problemu. Patrzcie, jak się rozpędziła. <laughs> Dzik!
No nie będziemy dookoła wracać.
Nie będziemy szli dookoła, chcemy iść do tego. Też takie krzaki, a...
No, było warto. Ładne.